Szukasz super smartfona w super cenie? Okej, w takim razie przedstawiam smartfony Infinix Note 40 oraz jego wersję Pro. Zapraszam! Pełen zestaw akcesoriów. To jest rzecz, od której na mojej twarzy pojawia się uśmiech zawsze, gdy przychodzi mi otwierać smartfony Infinix. Widok, który rzadko się spotyka. Etui MagCase, ładowarkę 45 lub 70 W w zależności od modelu, kabel USB oraz hartowane szkło na ekran. A wraz ze startem sprzedaży, kupując każdy z tych modeli dodatkową ładowarkę bezprzewodową otrzymasz za złotówkę. Ładowanie. Niedługo musisz wyjść z domu. Ty zdążysz się ogarnąć, ale telefon? Też, a to dzięki szybkiemu ładowaniu przewodowemu. Do 50% Note 40 ładuje się w 19, a Note 40 Pro w 16 minut. Alternatywą jest wygodne, bezprzewodowe ładowanie MagCharge. Głośniki z dźwiękiem od JBL. Lubisz sobie czasem puścić z telefonu muzykę lub serial, ale na głośniku, a nie w słuchawkach? Byle nie w tramwaju. Obydwa smartfony mogą się poszczycić dźwiękiem od JBL. To właśnie ta legendarna firma zajęła się dostrojeniem głośników. Efekt jest taki, jakiego można się spodziewać po takiej współpracy, czyli zniewalający. Ekran AMOLED. Obydwa smartfony mają 120 Hz ekran AMOLED o rozdzielczości Full HD z pięknym odwzorowaniem kolorów, płynnym obrazem i czytnikiem linii papilarnych, pozwalającym błyskawicznie odblokować urządzenie. Aparaty. Zarówno Note 40, jak i Note 40 Pro mają aparaty o wysokiej rozdzielczości. Główny 108 megapikseli, a przedni 32 megapiksele. Z nimi możesz zrobić piękne selfie lub doskonałe panoramy z wakacji. No i tak prezentuje się 5 powodów, by, decydując się na zmianę smartfona, wybrać Infinix Note 40 lub Note 40 Pro, który wyląduje w Twojej kieszeni. Kup w Media Expert lub na mediaexpert.pl.